Wypowiadamy przy tej stacji głośno te nasze pytania, a Ty, Jezu, odpowiadasz na nie swoimi pytaniami. Czy Ty naprawdę wierzysz w pokój? Czy wierzysz w nawrócenie i przemianę zbrodniarza? Czy wierzysz w pojednanie ofiary i kata? Czy wierzysz, że mogą kiedyś żyć w pokoju, nie rozdzieleni murem, lecz połączeni mostem, wieloma mostami? O co tak naprawdę modlisz się teraz, idąc za mną i moim krzyżem? Miałbym pokusę wzruszyć ramionami i powiedzieć: szaleństwo, szkodliwa poezja, pusty idealizm, głupi pacyfizm. Widzę jednak Twój krzyż, a ten nie pozwala na wzruszenie ramion. Krzyż woła o zaangażowanie, o poczucie współodpowiedzialności. To Ty jako pierwszy mówisz z krzyża: wszyscy jesteśmy winni. Wiemy, że ostatnio powiedział to papież Franciszek i został wyśmiany i publicznie opluty przez tłumy współwyznawców. Ta droga jest po to, by modlić się o koniec wojny i za wszystkie jej ofiary. Jest także po to, by uwierzyć w nawrócenie i pojednanie i by poczuć ciężar własnej odpowiedzialności. Bez tych dwóch postaw, nawet gdyby wojna skończyła się jutro, my od pojutrze dalej będziemy budować świat, społeczeństwo, kulturę, a nawet, nie daj Bóg, religię, w którym wybuchnie kolejna wojna, a potem następna i następna. Chcemy się przy tej stacji uczyć Twoich postaw, Panie. Chcemy w nich uznać nie żaden czczy idealizm, ale trzeźwy realizm Boży i ludzki. Amen.